Ej yo, z tej strony Madey. W dzisiejszym odcinku zrobimy dwa bity. Jeden w 10 minut, drugi w godzinę. Zobaczymy po prostu, jaka będzie między nimi różnica. W chuj jest takich odcinków już gdzieś za granicą. Zawsze byłem ciekawy, jak mi by to wyszło, więc dzisiaj po prostu spróbujemy. No i co? Zapraszam do oglądania. Dobra, Bufu ostatnio wydał Soundkit, więc sobie pokorzystamy z jakichś fraz może. Dobra, spoko to jest. Ej yo, mocne. Dobra. Dodamy sobie na to reverb. Kurwa, 4 minuty. Dobra, przechodzimy do perkusji. 3 minuty. Uuu! Ej, mocne. Dobra, ej, wait. 27 sekund. Pasowałoby to zaaranżować jeszcze szybko. Split by channel. Tak, tak, tak. Jakiś najprostszy aranż. Tak, tak, tu wchodzi tak, tu tak, tu tak. Dobra, koniec czasu. Coś tam wyszło, czy spoko, czy nie spoko, nie wiem. Pokorzystaliśmy sobie tutaj z drumkitu Bufu. Zajebiste dźwięki, polecam. Zapraszam na stronę handywaves.com. Jak na 10 minut to wydaje mi się, że spoko wyszło. Teraz beat w godzinę. Dobra, brzmi spoko. Dobra, dodamy na to reverb. Jeszcze na to trochę portala. Stray Light Bank, może atmosferę. O! Dodamy na drugi i utniemy trochę tej góry.
Znowu jakąś atmosferę, bo spoko to jest. Uuu. Perkusja. Myślałem coś właśnie ambientowego, więc teraz sobie pokorzystam z mojego drumkitu, Divinor Drumkit, no i pewnie jeszcze z różnych innych moich. Mi nie zrobić taki ambient hood trap. I yo. Coś takiego zrobimy, efekt delaya. Zrobimy taki jakby hi-hat roll. O, dobrze to brzmi. Może jakiś taki jeszcze jeden cięższy snare trzeba. Spróbujemy na to może delay dodać. <laughs> No minęło dopiero pół godziny, my mamy już naprawdę solidny beat. Zaczniemy to aranżować już, porobimy jakieś różne sekcje, pododajemy coś do melodii może. Dobra, może to trochę teraz podmiksuję. Dodam sobie jeszcze może jakąś frazę, akcent czy coś na refren, żeby się wyróżniał czymś.
Mamy jeszcze 12 minut, więc nie wiem, co mogę zrobić przez te 12 minut. Dodam może jakieś FX-y. Dobra, beat wydaje mi się, że jest skończony. Wyszedł według mnie w chuj dobrze. No jeszcze 10 minut zostało, ale już w te 10 minut wszystko zrobiłem. Zmiksowałem, zaaranżowałem, dodałem jakieś FX-y, więc wydaje mi się, że nie ma co więcej robić. Wszystkie dźwięki, z których dziś korzystałem, były z moich drumkitów, no i też z Boofu, nowego soundkitu. Wszystkie te kity są na handywaves.com, mega jakościowe dźwięki. Zapraszam na mojego Instagrama. Możecie w komentarzu napisać jakieś pomysły na następne odcinki. Dzięki za oglądanie, yo!